Jeżeli podczas grania w Starfielda ciągle zmagasz się z przepełnionym ekwipunkiem, to ten film jest dla Ciebie. Pokażę Ci rozwiązania, które pomogą w bieżącym poradzeniu sobie z tą niedogodnością i zwiększą Twoją satysfakcję z gry, a pod koniec filmu pokażę Ci miejsce, gdzie możesz składować wszystkie znalezione przedmioty i zasoby bez żadnych ograniczeń. Jeśli zgłębiłeś już tajemnicę magazynowania, to pamiętaj, że są gracze, którzy mogą jeszcze wszystkiego nie wiedzieć oraz tacy, którzy jeszcze nie zaczęli grać, więc zostaw łapkę w górę i jednak zostań do końca, bo a nuż czegoś przydatnego jeszcze się dowiesz. Zacznijmy od tego, że masz wpływ na maksymalny udźwig swojej postaci i możesz go stopniowo zwiększyć. Aby to osiągnąć, musisz zainwestować w rozwój umiejętności trening siłowy w kategorii fizyczne. Poszczególne rangi zwiększają go kolejno. Ranga pierwsza o dziesięć kilogramów, ranga druga o dwadzieścia pięć kilogramów, ranga trzecia o pięćdziesiąt kilogramów i ranga czwarta aż o sto kilogramów. Trzeba przyznać, że to bardzo duża zmiana, więc warto to rozważyć. Do składowania zasobów możesz wykorzystać magazyny statku. Jeden to szafka kapitańska, którą należy traktować jako magazyn podręczny, gdyż jej ładowność jest niewielka i wynosi czterdzieści kilogramów. Drugi to ładownia statku. Pojemność ładowni jest różna w poszczególnych statkach, ale oprócz zdobycia statku z większą ładownością, można ją zwiększyć, inwestując w umiejętność ładowność w kategorii techniczne. Poszczególne rangi zwiększają ją kolejno. Ranga pierwsza o dziesięć procent, ranga druga o dwadzieścia procent, ranga trzecia o trzydzieści procent i ranga czwarta o pięćdziesiąt procent. Biorąc pod uwagę, że ładownia naszego pierwszego statku, którym jest Frontier, może pomieścić czterysta pięćdziesiąt kilogramów, to możliwość zwiększenia tej wartości o pięćdziesiąt procent niewątpliwie jest znacząca. Jeśli nie możesz akurat skorzystać z ładowni statku, z pomocą mogą przyjść twoi towarzysze, a właściwie ci, którzy aktualnie przypisani są do twojej załogi. Możesz przekazać im część niesionych przez twoją postać rzeczy. Żeby to zrobić, wystarczy zainicjować rozmowę i z opcji dialogowych wybrać Wymieńmy się sprzętem. Oczywiście udźwig naszych kompanów również jest ograniczony. Jeśli jesteś gdzieś w towarzystwie tylko jednego z nich, to oczywiście tylko jemu będziesz mógł przekazać rzeczy do ekwipunku. Fajne jest to, że potrafi on wykorzystać to, co mu przekażemy, na przykład lepszą broń podczas walki. Należy tu pamiętać, żeby nie zabierać całej broni naszemu kompanowi, jeśli chcemy korzystać z jego pomocy w walce. Musi on także posiadać przynajmniej jednostkę amunicji do niej. Ważne jest również to, że jeśli zdecydujemy się na zakończenie aktualnego party, należy przenieść przedmioty do swojego ekwipunku, bo jeśli tego nie zrobimy, nasz dotychczasowy kompan zabierze je ze sobą. Korzystając z pomocy naszych towarzyszy, trzeba również pamiętać, że przedmioty znajdujące się w ich ekwipunku nie mogą zostać wykorzystane do craftingu. Jeśli chcemy z nich skorzystać, musimy je zabrać. Jeśli twoja postać, twoi towarzysze oraz statek więcej już nie pomieszczą, możesz oczywiście albo część rzeczy wyrzucić, albo sprzedać, albo wykorzystać do bieżących celów. Ale masz jeszcze jedno bardzo dobre rozwiązanie. Możesz udać się do swojego pokoju w loży, gdzie masz do dyspozycji sejf z nieograniczoną pojemnością. Zapytasz, jaki sejf, jaki pokój? Otóż jeśli nie posiadasz jeszcze swojego pokoju w loży, to udaj się do Noel i porozmawiaj z nią, a ona cię pokieruje. Jeżeli martwisz się, że nie trafisz, to teraz pokażę ci, jak do niego dotrzeć. Zaraz po wejściu do loży musisz skręcić w prawo i wejść schodami na piętro. Biegniesz do końca i skręcasz do pomieszczenia z barem. Mijasz go i biegniesz do końca holu.
gdzie skręcasz w prawo. I jeszcze kawałek do miejsca, gdzie zaczyna się chodnik na podłodze. Tuż przed nim skręcasz w prawo, prosto w drzwi wejściowe do twojego pokoju. To świetne rozwiązanie, jeśli nie masz czasu na zastanawianie się, co możesz akurat sprzedać, a co ci będzie potrzebne, wrzucasz wszystko do sejfu w swoim pokoju w loży, zyskujesz czas i nic nie tracisz. Podobny sejf zyskasz do dyspozycji, jeśli uda ci się zdobyć własny dom. Ale to już zupełnie inna historia. Chciałem pokazać Ci jeszcze jedną rzecz, która nie tyle jest związana z ładownością magazynów, co z ich zapełnianiem. Pewnie nieraz zdarzyło Ci się, że podczas próby eksploatacji złoża nie mogłeś nic wydobyć, mimo że przecinak nagrzał się do czerwoności. W takiej sytuacji należy przytrzymać prawy przycisk myszy lub odpowiedni napadzie, skupiając laser w konkretnym miejscu. I teraz powinno się udać. Zachęcam do skomentowania tego filmu. Zachęcam także do ocenienia filmu, a jeśli się spodobał, to do zasubskrybowania mojego kanału i włączenia powiadomień. W opisie do filmu znajdziesz linki do moich wcześniejszych materiałów na temat Starfielda. Zapraszam także do oglądania moich transmisji na żywo i materiałów o Starfieldzie. Bardzo dziękuję za poświęcony czas i do zobaczenia niebawem.